Dzień dobry w kolejnym moim filmiku. Witam Was bardzo serdecznie. Jesteście tu pewnie po to, żeby zobaczyć, czy warto zdawać maturę z Pythonem. Więc zaczynamy. Czego potrzebuję, by nauczyć się Pythona? Oczywiście, odpowiedź jest prosta. Czego potrzebujesz? Motywacji. To jest to, co będzie Ci niezbędne i co będzie Ci na pewno pomagało. Więc jeśli zdobyłeś w sobie wystarczającą ilość motywacji, żeby zajrzeć na ten filmik, sądzę, że masz już motywację do tego, żeby się uczyć Pythona, więc zaczynamy. Przede wszystkim na swojej maszynie, na swoim komputerze musisz zainstalować sobie Pythona. Pobiera się to ze strony python.org, nie będziemy teraz pokazywać, bo jest to banalnie proste. Mamy Pythona na różne platformy, na Windowsa, w Linuxie już mamy Pythona, w macOSie mamy Pythona bodajże dwójkę, więc powinniście zainstalować sobie trójkę. Z tym też nie powinniście mieć problemu. Więc przede wszystkim potrzebujemy Pythona w maszynie, w komputerze. Po drugie, trzeba mieć w czym pisać, a więc potrzebujemy edytor tekstu. Zwykły notatnik też będzie dobry. Ale oczywiście są też dedykowane środowiska programistyczne, które ułatwiają programistom życie, chociażby podkolorowują składnie, pomagają, a szczególnie na początku jest to dosyć ważne, prawda? Pomagają, wspomagają pisanie kodu. A więc tak, jeśli już notatnik, to ten chociażby z plus plusem, czyli Notepad++. Jeśli dedykowane środowisko programistyczne, to PyCharm lub VS Code, czyli Visual Studio Code. Instalacja również jest bardzo prosta, nie będziemy pokazywać, na pewno dacie sobie radę. I trzecia rzecz, którą będziemy potrzebować, to ja myślę na moim filmiku będę najbardziej wykorzystywać. Programować będziemy z użyciem interpretera online. Jak w Google wpiszecie Python online, to na pewno wiele odpowiedzi uzyskacie. Jedną z moich ulubionych jest repl.it, więc tam zachęcam, jeśli jeszcze nie macie, załóżcie sobie konto. Oczywiście, jeśli ktoś nie chce, może pozostać przy na przykład Visual Studio Code. Ja też go posiadam, też go lubię, też go cenię. Na maturze mamy PyCharma, więc może warto nauczyć się zaraz tego, co będzie potrzebne. Od razu się oswoić ze środowiskiem, które będzie na maturze. Więc sami zdecydujcie, czy chcecie wejść w, że tak powiem, drugą kropkę z tego slajdu, czy w trzecią kropkę z tego slajdu. Ja się postaram skupić tylko na składni języka, na tym, żeby Was nauczyć Pythona, a już dalej nie na narzędziach. Dziękuję za udział w moim filmiku. Zachęcam do obejrzenia następnych. Do usłyszenia!